Witajcie byczki, witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pozdrawiam Was serdecznie, bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na tym kanale, za piękne komentarze, za lajki, za wsparcie, za miłe, ciepłe słowa. Dziękuję z całego serca, ogromna wdzięczność dla Was. Zobaczmy teraz, jakaż tu energia ogólna chce się przejawić dla byczka na miesiąc. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Co w takim razie będzie wyzwaniem dla Ciebie, byczku? Dziewięć buław. Co odchodzi do przeszłości? A, wielki kapłan. Dobrze, co jest w podstawie tego czytania? Pięć mieczy. Co masz w sercu, w duszy, w głowie, do czego dążysz, byczku? Rycerz mieczy. Co do najbliższej przyszłości przechodzi cesarzowa. Twoja energia w tym czasie, paź pentakli. Co z zewnątrz nadchodzi? Trzy miecze i siedem kielichów. Dobra. Wskazówka bądź rada. Paź buław. Z jaką energią kończycie miesiąc listopad i z jaką wchodzicie w następny miesiąc? Siedem buław i dziewięć pentakli. Dobra. Okej. No to jedziemy. Kochani, wasza energia w miesiącu listopadzie zbalansowana, <clears throat> zharmonizowana. Sprawiedliwość przynosi balans, harmonię pomiędzy rozumem a sercem, rozwiązania spraw urzędowych, jeżeli ktoś takie miał, na waszą korzyść, wyrównanie, odpracowanie karmy, czyli ważny miesiąc, ważny miesiąc. Jako wyzwanie macie dziewięć buław, macie się nie poddawać, kochani. Dziewięć buław to jest zmęczony wojownik, to jest ktoś, kto wojował, bojował, poranił się, umęczył się, tak? I nagle przysiadł na kamieniu i myślicie sobie, Boże, czy jest sens dalej się po prostu boksować? I w dziewięciu buławach macie zapewnienie, że warto. Nie traćcie wiary, nie traćcie siły, odpocznijcie chwilę, przegrupujcie siły, zbierzcie te siły, sprawdźcie jeszcze raz wszystkie plany, wszystkie pomysły, które macie, rozwiązania, doczytajcie, doinformujcie się, otrzepcie kurz, poprawcie koronę i ruszajcie do przodu. Taki jest przekaz tej karty. I to jest dla Was wyzwanie, czyli to nie będzie dla Was łatwe, tak? To macie do przepracowania. Ciężko będzie Wam się zebrać, albo ciężko będzie Wam wyjść z tej strefy komfortu, w której jesteście, aby coś tam zrobić, tak? Ewidentnie za Wami już jest jakiś formalny papier, jakiś formalny dokument, jakiś, jakaś decyzja, która już została umocowana, uwarunkowana, gdybym mówiła o sprawach sądowych, lub też za Wami jest, no wasza to jest energia wielkiego kapłana, takiej stabilności, zamknięcia się w swoim temacie, w swoich racjach. Trochę tu w podświadomości widzę, że jesteście poranieni, bo mamy pięć mieczy. Pamiętacie jakieś porażki, pamiętacie to, co się wydarzyło, co was zraniło. I chcecie już mieć to wszystko za sobą, załatwić to, tak? Raz a dobrze, żeby coś ruszyło, żeby energia po prostu poszła do przodu, żeby sprawy ruszyły do przodu, zero-jedynkowo i żeby mieć to z głowy. Ale kochani, to nadejdzie, bo do najbliższej przyszłości nadchodzi cesarzowa, czyli okres obfitości, radości, spełnienia, płodności, komfortu, uzdrowienia, poprawy, tak? Także nie martwcie się, bo uda Wam się po prostu w tym miesiącu załatwić to, na czym Wam zależy, na pewno. Wy będziecie w energii pazia pentakli, czyli będziecie rozpoczynać coś nowego, będziecie coś inicjować materialnie, szczególnie materialnie, bo ja tu widzę bardzo mało kielichów. Jest tylko jedna karta kielichowa, więc raczej będą Was zajmowały sprawy materii, tak? Ehm, zarobkowania, kreowania, działania. No dobrze, a co do Was z zewnątrz przychodzi? Trzy miecze i siedem kielichów. Trzy miecze i siedem kielichów. Macie dużą y, możliwość właśnie pozałatwiania spraw z przeszłości, tak? Pozamykania ich, wyciągnięcia lekcji i wykorzystania tego, aby poszukać sobie nowych możliwości, nowych ujść emocjonalnych, nowych marzeń, nowych pragnień, bo pora już się za to zabrać. I myślę, że z zewnątrz przyjdą takie okoliczności, które spowodują, że wasza świadomość zrozumie, Że już dłużej nie ma sensu tkwić w tych pięciu mieczach, w tej porażce, w tym poranieniu, w tym smutku, w tej depresji, w tym, kto, ktoś zrobił wam przykrość emocjonalną i napływa do was naprawdę uzdrowienie, wyrównanie razem z tą, z tą sprawiedliwością, która tutaj nadchodzi. Jaka jest dla was rada? Idźcie w nowe, kochani, idźcie w nowe projekty, szukajcie nowych terenów do zagospodarowania, nowych partnerów, nowych związków, nowej pracy, nowego środowiska. No kochani, przerwał mi się film, jak widzicie już jest dużo więcej kart na stole, ale zaraz wam to wszystko wytłumaczę. Skończyliśmy, skończył się film na paziu buław, który mówi idź w nowe, to jest rada, tak, która jest od wszechświata, idź w nowe, eksploruj, bądź ciekawski, poznawaj ludzi, poznawaj nowe środowiska. No i super. Z jaką energią <clears throat> wychodzicie z miesiąca listopada? Siedem buław, czyli jak gdyby bronicie tego, w co wierzycie, bronicie swojego świata, bronicie swojego domu, który jest tym, w co wierzycie, co czujecie, um, tak zwany Bóg, honor i ojczyzna, które nosicie w sobie, tak? I mimo że inni będą mówić, że robicie nie tak, że to błąd, że to jest głupie, wy będziecie stać na straży tego, czym się chcecie zajmować w najbliższym czasie. I świetnie, i macie tego bronić. Do tego wszystkiego mamy wejście w energię grudnia z dziewięcioma pentaklami, czyli będziecie dumne z tego, co wypracowałyście. Będziecie dumne z tego, co zrobiłyście w ostatnim czasie. Poczujecie się panami swojej sytuacji, poczujecie, że jest wam dobrze w tym raju, który sobie sami stworzyliście, tak? Potem podopowiadałam karty drugą jeszcze talią i przede wszystkim sprawdziłam sobie tą sprawiedliwość. W dopowiedzeniu mamy wielką kapłankę i umiarkowanie, czyli że ten miesiąc listopad przynosi Wam bardzo ym, piękne zespolenie ze swoją intuicją, ze swoją kobiecą mądrością. Dla mężczyzn jest to również wprowadzenie takiego pierwiastka miękkiego, żeńskiego, tak, w wasze życie, które spowoduje właśnie zharmonizowanie energii, zbalansowanie. Poczujecie po prostu się spokojnie w tym przepływie, że wszystko się zgadza. Skoro na wyzwaniu macie dziewięć buław, czyli nie traćcie wiary, nie traćcie zaufania, naprawdę jest blisko celu, Do przeszłości odchodzi taka energia konserwatywna, tak, że no wasza, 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 taka, że nie chcecie wyjść ze strefy komfortu, że jesteście w miejscu, że to jest wasza energia. Przechodzi to do przeszłości, tak, bo sprawy nabierają innych kolorów i trzeba się przyjrzeć im troszeczkę z innej perspektywy, z perspektywy wisielca. Spojrzeć pod podszewkę, spojrzeć szerzej, spojrzeć z innych punktów widzenia, tak? Może coś poświęcić, jakieś, jakieś ego na korzyść tego, co się tu wydarza. Widać, że coś cię poraniło, być może, że to był twój szef, ktoś, kto zarządza tobą, bo może mąż jakiś, mężczyzna, który jest autorytatywny, który jest liderem, który no, rządzi, tak? I tutaj jakaś przykrość przyszła od niego. Nie wiem, może otrzymałeś nie takie pieniądze, na jakie liczyłeś, nie takie wynagrodzenie za pracę, na jakie liczyłeś, tak? I postanowiłeś to zmienić. Być może oddałeś sprawę do sądu pracy, więc tutaj przyjdzie wyrok, który zniweluje tę niesprawiedliwość, tak? Że twój smutek ym, po prostu będzie zadośćuczyniony, o tak się wyrażę. Dlaczego? Dlatego, że tu z zewnątrz przychodzi ewidentnie informacja, że to, co cię zraniło, to, co spowodowało nadszarpnięcie twojej godności, twojego, twojego zaufania, tak? Przychodzi po prostu zwycięstwo, przychodzi słońce, przychodzi rozpromienienie, przychodzi wyjaśnienie i dzięki temu możesz robić nowe plany finansowe w twojej karierze, na twoim etacie. Możesz dalej, że tak powiem, iść drogą do celu, aczkolwiek ta droga do celu nie będzie taka szybka, bo rycerz Pentakli potrzebuje schematu, potrzebuje czasu i potrzebuje mm, etapów, tak? Etapów, którymi będzie przemierzał drogę do tego celu. No dobra. W radzie dla pazia buław mamy tutaj kartę w dopowiedzeniu <laughs> dziesięć pentakli, także kochany, to, że pójdziesz w nowe zadania, w nowe możliwości, w nowe środowisko, przyniesie ci naprawdę zysk finansowy. No dziesięć pentakli to jest już maks, więcej nie będzie i żyli długo i szczęśliwie. Także piękna tutaj energia się dla ciebie szykuje, rozwiązanie spraw ewidentnie, otrzymanie zadośćuczynienia jakiegoś i wracasz po prostu na zwycięskim koniu do, do gry. W dopowiedzeniu, z jaką energią wchodzisz w grudzień, mamy dziewięć pentakli i w dopowiedzeniu jest dziewięć pentakli. Po prostu będziesz zadowolony z tego, co ten listopad tutaj przepracował, albo co ty przepracujesz w tym listopadzie, tak? Karta z, z wyroczni elementów ziemi mamy jesteś chroniony.
Bądź spokojny i jesteś chroniony. Jesteś chroniony przez górę. Wszystkie twoje działania lub okoliczności, które spotkasz w listopadzie, są prowadzone z góry, boską ręką Twoich opiekunów duchowych, Twoich aniołów. Więc nie martw się, bo Twoje sprawy trudne, przykre znajdą swoje pozytywne rozwiązanie. Zobaczmy jeszcze, co tutaj dusza chciałaby Ci powiedzieć. Mhm. Nic nie poszło źle. Wszystko jest w porządku. I mamy, zobaczcie, yin i yang, czyli właśnie wyrównanie energii męskiej i żeńskiej, tak? Uzyskanie tego złotego środka, kompromisu, konsensusu. Co jeszcze można powiedzieć na temat karty? No siedem. siedem też magiczna cyfra. Przeszkoda, którą napotkałeś tutaj w listopadzie, otwiera przed tobą nowe możliwości. To jest potwierdzenie tego, co przed chwilą, o czym rozmawialiśmy. Bo kiedy się stajesz świadomy i wprowadzasz w swoje życie zmiany, możesz wznieść się ponad ograniczenia, które sam sobie stworzyłeś, tak? Um, wszystko się zmienia. Nic na ziemi nie może istnieć bez swojego przeciwieństwa. I dlatego mamy tutaj tą yin i yang, tak? Nie możesz powstrzymać tego, co zaczęło się objawiać. Niech to będzie inspiracją do stworzenia um, nowych ścieżek, które będą pasowały do wizji ścieżki, którą chce podążać też twoja dusza, tak? No dobrze, to co my tu jeszcze możemy? Chyba wszystko. A, jeszcze jedna karta z wyroczni mądrości. Zobaczmy kierunek, jaki tutaj góra nadaje Wam w listopadzie. No, wrócisz do domu, nie ma jak w domu. Poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się chroniony, zrozumiesz, że nic nie poszło źle, że masz protekcję, masz ochronę, że warto było, że tak powiem, zawalczyć o coś, co było w jakiejś niesprawiedliwości dla ciebie, tak? Super. Bardzo Wam, byczki, dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Wszystkiego dobrego, pa pa.